Jeszcze parę lat temu codziennie budziłam się zmęczona. Moje libido się zmieniło. Spałam źle, miałam mgłę mózgową, wahania nastroju i czułam, że tracę całkowicie kontrolę nad moim ciałem. To był początek perimenopauzy, a ja nie miałam o tym zielonego pojęcia. Zostań do końca, jeżeli masz ponad 35 lat, to może być najważniejsze 2 minuty dla Ciebie, jakie dziś usłyszysz. Jestem Maria. Zajmuję się zdrowiem kobiet. Mam 41 lat i poziom energii 20-latki. Pokazuję, co naprawdę działa bez mitów i bez uproszczeń. Średni wiek menopauzy w Europie to 51 lat, ale objawy perimenopauzy mogą zacząć się już po 35 roku życia. W tym czasie poziom estradiolu i progesteronu staje się niestabilny. Rośnie oporność na insulinę, spada poziom serotoniny i wzrasta poziom kortyzolu. Ciało przestaje reagować jak kiedyś na sen, na wysiłek, na stres i nawet na jedzenie. Takie typowe objawy to pobudki między drugą a czwartą w nocy, wzrost tłuszczu brzusznego mimo tego, że jesz to samo, mgła mózgowa, zapominanie słów, ale dalej spadek libido, suchość pochwy, wahania nastroju bez wyraźnego powodu. No i teraz tak, co możesz z tym zrobić? Możesz na przykład zacząć prowadzić dziennik objawów przez około 30 dni, zapisywać sen, nastrój, cykl i energię. Zacznij też trenować siłowo minimum 2 razy w tygodniu, 4 ćwiczenia na duże grupy mięśniowe. Jedz między 25 a 30 gramów białka w każdym posiłku. To jest klucz do stabilizacji cukru i budowania masy mięśniowej. Śpij co najmniej 8 godzin. Kładź się do łóżka przed 23, bo kortyzol resetuje się najskuteczniej przed północą. Ale też możesz zrobić sobie badania estradiol, progesteron, TSH, ferytyna, witamina D. Poznaj te dane, a nie zgaduj. Co zyskasz dzięki temu podejściu? Głębszy sen i mniejszą ilość wybudzeń nocnych. Zwykle w ciągu 2-3 tygodni zobaczysz już poprawę. Stabilniejszy nastrój i większą odporność na stres. Mniej tkanki tłuszczowej, tak zwanej trzewnej w okolicach brzucha, no i bez głodówek. Lepszą koncentrację, szybsze reagowanie, większą motywację. Wzmocnienie masy mięśniowej i masy kostnej, czyli mniejsze ryzyko osteoporozy czy sarkopenii. Zapisz sobie ten film, prześlij przyjaciółce, obserwuj, jeżeli chcesz wiedzieć, co tak naprawdę działa na podstawie badań. Do zobaczenia!